Teraz, przynajmniej raz na 2 albo na 3 tygodnie, okazuje się, że będzie drożej, że będzie gorzej, a do tego życie zmierza w kierunku, którego normalny, przeciętny Polak nie ma zamiaru w ogóle akceptować. Bo w końcu każdy Polak ma luźne kilkadziesiąt tysięcy złotych w domu, żeby sobie po prostu dokonać takiej inwestycji, nie? Przynajmniej w tym roku, bo w przyszłym to nie wiadomo.
Przez lata obserwujemy różnorodne decyzje polityki na szczeblu unijnym, które wydają się stawiać nasz kraj w niekorzystnym świetle, jednocześnie promując interesy naszych zachodnich sąsiadów. Czy rzeczywiście istnieje nierówność w traktowaniu państw członkowskich? Jakie konsekwencje dla Polski niosą za sobą takie działania? I przede wszystkim, dlaczego Niemcy zdają się zajmować szczególne miejsce na unijnym piedestale? W dzisiejszym filmie przyjrzymy się faktom, przeanalizujemy przypadki i spróbujemy zrozumieć, co tak naprawdę kryje się za polityką Unii Europejskiej. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka, dzięki czemu będziecie na bieżąco z naszymi materiałami, a przy okazji wpadnijcie zobaczyć jeden z naszych poprzednich filmików, w którym nieco dokładniej przyglądamy się atakom Korwina w stronę Trzaskowskiego. Link macie rzecz jasna w opisie. I jak? Gotowi? No to zaczynamy. Według najnowszych badań prawie 62% respondentów zadeklarowało chęć pozostania Polski w strukturach europejskich. To pokazuje, że większość Polaków popiera członkostwo kraju w Unii Europejskiej. Jednocześnie 70% ankietowanych opowiedziało się za tym, aby walutą używaną w Polsce pozostał złoty, wskazując na ograniczone poparcie dla przyjęcia euro. Dane te pochodzą z badania przeprowadzonego w dniach 8 do 11 marca 2024 roku przez firmę Research Partner na panelu Ariadna w kontekście zbliżających się wyborów do Parlamentu Europejskiego. Ogólnie rzecz biorąc, przez ostatnie lata badania opinii publicznej w Polsce konsekwentnie wykazywały silne poparcie dla członkostwa w Unii Europejskiej, często przekraczające nawet wartość 70%. Chociaż niekiedy wartości te mogły według różnych danych przekraczać nawet 80%. Zdaje się, że wskaźniki dość intensywnie spadają w ostatnim czasie.
Firmy Research Partner od września, który był zaledwie kilka miesięcy temu, liczba zwolenników wyjścia Polski z Unii Europejskiej wzrosła o około 10% w tak krótkim czasie, bo ludzie mają dość. Czasy, w trakcie których żyliśmy względnie spokojnie, w trakcie których przeciętny Polak mógł mieć marzenia o własnym mieszkaniu, o spokojnej pracy, o zdobywaniu świata, otwieraniu własnej firmy, one minęły bezpowrotnie. Teraz, przynajmniej raz na 2 albo na 3 tygodnie, okazuje się, że będzie drożej, że będzie gorzej, a do tego życie zmierza w kierunku, którego normalny, przeciętny Polak nie ma zamiaru w ogóle akceptować.
Oczywiście nie wynika to znikąd. Polacy coraz częściej zauważają, że Unia Europejska nie kładzie potrzeb Polski na piedestale, a ponadto jej działania niekiedy przeczą same sobie.
Ledwie chwilę temu Unia namawiała ludzi, żeby grzali gazem, żeby używali gazu. Przecież gaz był cudowny.
Błękitne paliwo XXI wieku. A tu nagle ni stąd, ni zowąd nastąpił zwrot. I teraz się okazuje, że według Unii gaz już jednak nie jest taki ekologiczny. Mało tego, od 2027 roku między innymi gazu będzie dotyczył podatek od emisji CO2 i jak szacują eksperci, to spowoduje wzrost jego cen o aż 25%. Czyli ludzie masowo wymieniali piece na gazowe, bo były zachęty i dopłaty. I teraz ci, którzy się na to zdecydowali, będą ukarani za to, że to zrobili. Genialne.
Te decyzje wpisują się w długoterminowy cel Unii Europejskiej, mający na celu redukcję emisyjności budynków i osiągnięcie neutralności klimatycznej. Oznacza to znaczące zmiany dla gospodarstw domowych, które obecnie korzystają z ogrzewania gazowego. Dotknie to przede wszystkim obywateli Unii, a najmocniej tych, których na cotygodniowe zmiany pieców może nie być stać. A taki problem będzie raczej częściej spotykany na wschodzie niż na zachodzie wspólnoty. Sprawa ta ma oczywiście najpewniej drugie dno. Możemy przypuszczać, że przedstawiciele i eksperci z Unii raczej zdawali sobie od dłuższego czasu sprawę z tego, na ile gaz jest szkodliwy, a na ile jest lepszym zamiennikiem niż dotychczas używane środki. Zmiana ta związana z piecami może więc zostać odebrana jako raczej nagła i mało spodziewana. Co mogła mieć więc wspólnota tym wszystkim na celu?
Prawdopodobnie to też czysty przypadek, że to negatywne nastawienie Unii do gazu, jednak negatywne, bo wcześniej było pozytywne, no tak trochę się zbiegło w czasie z tym, że Niemcy mają problemy z handlowaniem rosyjskim gazem. Ale przecież to na pewno nie ma żadnego związku.
Oczywiście na tyle, na ile potrzebują i tak znajdują swoje ścieżki importu tego gazu z Rosji, skąd mieli go nie pobierać, podobnie zresztą jak co najmniej połowa krajów wspólnoty, które dalej się tego dopuszczają, a część nawet przez chwilę się z tym nie kryła. Jednak tak działać, żeby zaopatrzyć również obywateli, to już nie chcą. Znaleźli natomiast inne ciekawe rozwiązanie, czyli pompy ciepła.
Wyszło w zasadzie teraz na to, że jednak to nie, że to pompy ciepła teraz będą najbardziej opłacalne. Więc zawsze możesz teraz zainwestować takie swoje luźne 50 czy 70 tysięcy złotych w pompę ciepła. No, żeby być ekologicznym, bo w końcu każdy Polak ma luźne kilkadziesiąt tysięcy złotych w domu, żeby sobie po prostu dokonać takiej inwestycji, nie? Tylko że w zeszłym roku okazało się, że wzrósł popyt i pompy ciepła podrożały, a poza tym niektórym ludziom zaczęły przychodzić horrendalne rachunki za prąd. A w tym roku podwyżki cen prądu mają być tak kosmiczne, że się wszyscy posramy. No i teraz ci ludzie, którzy zrobili sobie w domu, zainwestowali w pompy ciepła, myśleli, że zrobili dobrze, a teraz trochę się boją, bo idą podwyżki, a niektórzy z nich jeszcze nie zdążyli spłacić kredytu za te pompy.
Od 1 lipca 2024 roku, po zakończeniu okresu zamrożenia cen prądu, polskie gospodarstwa domowe mogą spodziewać się wzrostu cen energii elektrycznej.
Ministerstwo Klimatu i Środowiska wskazuje, że mimo oczekiwanych podwyżek stara się ograniczyć ich wpływ na portfele Polaków, mając nadzieję, że miesięczny rachunek za prąd dla przeciętnego gospodarstwa domowego nie wzrośnie o więcej niż 30 zł. Ale chwila, w pesymistycznym scenariuszu wzrost cen energii elektrycznej może sięgnąć ponad 80%. Koszt za 1 kWh mógłby osiągnąć poziom około 1 zł 45 groszy. Oznacza to, że rodzina zużywająca miesięcznie 250 kWh mogłaby spodziewać się rachunków rzędu 360 zł. Dla osób korzystających z ulgi, takiej jak taryfa G11, cena za 1 kWh mogłaby wzrosnąć z 41 groszy do 74 groszy. Ale ktoś ma w tym wszystkim przecież udziały. I tym kimś raczej na pewno nie jest ani Polska, ani polska gospodarka.
Ale spokojnie, bo już pojawiło się nowe rozwiązanie. Pelet! Żeby jednak robić kotłownię na pelet. Grzać peletem. Bo według Unii Europejskiej pelet jest ekologiczny. Przynajmniej w tym roku, bo w przyszłym to nie wiadomo, ale teraz jeszcze jest. I pelet będzie według Unii zwolniony z opłaty od emisji. Całkowitym przypadkiem prawdopodobnie. Okazało się, że na przykład w 2021 roku największym producentem peletu w Europie byli Niemcy. No patrz pan, jaki zbieg okoliczności. Co chwilę co innego. Jak planujesz ogrzewanie domu, to lepiej nie planuj na dalej niż rok do przodu, bo za rok wszystko się może obrócić o 180 stopni i z przyjaciela przyrody, z człowieka ekologicznego staniesz się śmiertelnym wrogiem planety.
Czy ktoś jest w szoku? Dyrektywa budynkowa, którą niedawno zatwierdził Parlament Europejski, wprowadza istotne zmiany dotyczące systemów ogrzewania w państwach Unii Europejskiej. W skrócie, od roku 2030 nie będzie można instalować w nowych budynkach kotłów opalanych paliwami kopalnymi, takimi jak węgiel czy gaz. Z kolei do roku 2040 wszystkie państwa członkowskie będą musiały całkowicie wycofać te źródła ogrzewania. Ciekawostką jest jednak to, że nowa dyrektywa pozostawia miejsce dla pieców na biomasę, na przykład takich, które wykorzystują pelet. Pelet jest produktem powstającym z odpadów drzewnych, takich jak trociny, wióry czy zrębki, a jego wykorzystanie w ogrzewaniu jest uznawane za zrównoważone. Czaicie? Teraz uważamy, że używanie drewna jest ekologiczne. Wykorzystanie drewna i pelletu do ogrzewania jest kwestią sporną nawet wśród ekologów, którzy argumentują, że może to prowadzić do zwiększenia emisji i wycinki lasów, to z perspektywy Unii Europejskiej są to akceptowalne źródła energii odnawialnej. Co więcej, ogrzewanie przy użyciu biomasy nie będzie objęte opłatami za emisję dwutlenku węgla, które mają być wprowadzone dla budynków ogrzewanych paliwami kopalnymi. O ile ekologia dla niektórych z nas może być mało ciekawa, to są aspekty polityki Unii, które dotyczą niemal nas wszystkich i za które to my będziemy płacić.
Płacić na dodatek z własnych kieszeni.
W Polsce nawet 70% budynków nie spełnia europejskich standardów i wymaga remontów, a wedle szacunku ekspertów koszt doprowadzenia do zeroemisyjności domu o powierzchni 150-170 m2 z lat 60. to około 300 tysięcy złotych. Te szacunki mogą być pesymistyczne, ale też optymistyczne, bo za 3 albo 5 lat wszystko będzie znowu droższe. Więc powodzenia, bo niezależnie od tego, kim jesteś i gdzie mieszkasz, zapłacisz za politykę klimatyczną, do której Unia cię zmusi siłą. Wsparcie finansowe owszem będzie, ale już się mówi o tym, że będzie ograniczone i tylko dla najuboższych właścicieli. Ludzie zatem, którzy kupili na kredyt dom albo mieszkanie i mają ten kredyt spłacać jeszcze przez 30 lat, to jak nie dostaną dofinansowania, to będą musieli wziąć kolejny kredyt, tym razem po to, żeby ten dom czy mieszkanie, które kupili na kredyt, na kredyt przystosować do norm, które są wymyślone przez Unię. Psst.
W Polsce aż 70% spośród 5 milionów domów jednorodzinnych nie spełnia standardów efektywności energetycznej. W rezultacie roczne koszty ogrzewania typowego domu o powierzchni 118 m2, wyposażonego w kocioł węglowy oraz stare drzwi i okna, sięgają w tej chwili około 6,5 tysiąca złotych. Po modernizacji, ociepleniu i wymianie stolarki ten koszt mógłby spaść nawet do 1800 złotych rocznie, oszacowali analitycy w raporcie Fala renowacji szansą na rozwój Polski po pandemii. Brak dostosowania do unijnych norm może również spowodować, że wiele budynków stanie się mniej atrakcyjnych na rynku nieruchomości, co z kolei może wpłynąć na ich wartość. Domy niespełniające wymogów efektywności energetycznej mogą być trudniejsze do sprzedaży lub wynajmu, a ich właściciele mogą być zmuszeni do przyjęcia niższych cen. No i oczywiście właściciele domów jednorodzinnych będą zobowiązani do przeprowadzenia termomodernizacji, co może obejmować różne działania, takie jak docieplenie ścian, wymiana okien i drzwi na bardziej energooszczędne modele, modernizacja systemów ogrzewania czy instalacja źródeł energii odnawialnej, jak panele słoneczne. A jak się postanowicie nie dostosować, to może was czekać niemiła niespodzianka. Może u nas władza nie zaszła jeszcze tak daleko, ale przykładowa Belgia znalazła już rozwiązanie na osoby, które nie chcą, bądź nie mogą, ale przecież nie mogą też z własnej decyzji dostosować się do standardów unijnych.
Będzie miał 5 lat na przeprowadzenie remontu do osiągnięcia przymusowo wymaganej efektywności energetycznej. W przypadku niewykonania remontu grozi kara w wysokości nawet 200 tysięcy euro.
Belgijczycy pewnie powinni za to podziękować, że mogą być tak ekologiczni. Szkoda tylko, że przeciętnego Belgijczyka trochę bardziej stać na taki wydatek niż przeciętnego Polaka. Możemy mieć tylko nadzieję na to, że takie prawo nie dotrze i do nas. Poza nadziejami na lepsze jutro już chyba niewiele nam pozostało. Dajcie znać w komentarzu, czy zgadzacie się z frustracją. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka.